Słuchajcie, całe ręce w czekoladzie. Dokładnie tak wyglądało to 40 parę lat temu. Pyszne. Pischingery, andruty, wafle przekładane pysznym, gęstym, czekoladowo-orzechowym kremem to jedno z najpyszniejszych wspomnień mojego dzieciństwa. Przypomnijmy dzisiaj ten stary przepis. Dzień dobry Państwu, Joanna Grabowska, witam w kolejnym odcinku programu Pomysł na danie. A zrobimy dzisiaj pyszne wafle przekładane kremem orzechowo-czekoladowym, kajmakiem i odrobiną powideł śliwkowych, czyli słynne pischingery, ale w takiej wersji na bogato. Zaczniemy od rozpuszczenia czekolady w kąpieli wodnej. Ja używam dwóch garnków, można to oczywiście zrobić w szklanej miseczce, ale myślę, że wygodniej jest mieć za co złapać. 200 gramów masła, bo dokładnie tyle potrzebujemy, aby zacząć przygotowywać nasz krem. I czekolada. Proponuję wybrać czekoladę gorzką z taką zawartością przynajmniej 70% kakao, chyba że nie lubicie tak intensywnych smaków, więc właściwie taka mleczna albo wymieszana pół na pół z nieco bardziej gorzką też będzie super. Teraz potrzebujemy chwilki, żeby to wszystko zaczęło nam się ładnie rozpuszczać. Ja od razu Wam powiem, że słynny Pischinger nie jest wytworem epoki PRL-u. Za tym pysznym przepisem stoi austriacki cukiernik Oskar Pischinger i to właśnie on stworzył ten pyszny deser, który przygotujemy z tych dużych wafli. Natomiast całe serce włożyły w przygotowanie tych wafelków nasze mamy i babcie. Pamiętajmy o tym. Potrzebujemy jeszcze dosłownie, myślę, z 5 minut. Jak czekolada się rozpuści, pokażę Wam, co za moment do niej dołożymy. Moi drodzy, czekolada już pięknie się rozpuściła. Zobaczcie, jest płynna. Bierzemy się teraz za ubicie żółtek z cukrem. Jajka oczywiście sparzamy, myjemy je, oddzielamy od żółtek, białka od żółtek, żółtka wrzucamy do miseczki i dodajemy cukier. Jeżeli chodzi o zrobienie takiego kogla-mogla do kremu, ja bardziej wolę cukier puder, głównie z tego powodu, że on szybciej po prostu się ubija i szybciej ten cukier się rozpuszcza. W przepisie będziecie widzieć, że tego cukru potrzebujemy około 200 gramów. Jeżeli chodzi o cukier puder, zawsze dodajemy nieco więcej. Ja mam go tutaj około 240 gramów. Odstawiam miseczkę i biorę się do miksowania. Nasza czekolada w tym momencie przestygnie, bo potrzebujemy potem cienkim strumieniem wlewać ją do tej naszej masy jajecznej. Ubicie tego zajmie dłuższą chwilkę, Więc potrzeba znowu dosłownie 2-3 minutek cierpliwości, żeby ubić to na puszystą masę. Moi drodzy, żółtka ubite z cukrem pudrem na taki gęsty, puszysty krem. Nasza czekolada przestudzona, więc teraz wolnym strumieniem połączymy obie te masy. Może zaczniemy od wolnych obrotów. I bardzo, bardzo proszę. Zajmie to nam chwileczkę. Natomiast potem, jak już dokładnie ubijemy obie te masy, wrzucimy do niej orzechy. Momencik, momencik, momencik. Myślę, że już możemy wyłączyć mikser. Mamy tutaj 200 gram startych orzechów laskowych. To także mogą być orzechy na przykład włoskie albo też tarte migdały. Dorzucimy je w tej chwili do masy i to będzie nasz jeden z kremów, którym będziemy przekładać nasze pischingery, czyli tak bardziej swojsko andruty. Ta masa przez te orzechy będzie dosyć gęsta i teraz taka techniczna uwaga. Jeżeli ten krem będzie za gęsty, żeby rozsmarowywać go w taki dosyć łatwy i fajny sposób po tych niezwykle jednak kruchych waflach, ja tutaj mam troszeczkę śmietanki. To może być łyżka, to może być kilka łyżek. Dodam tą śmietankę i jeszcze raz wymieszam z orzechami, bo chcielibyśmy, żeby ten krem był po prostu kremowy. Pamiętajcie, że czekolada, kiedy zacznie zastygać, ona też dużo bardziej zgęstnieje. O to nam chodzi oczywiście, ale też fajnie by było dosyć szybko to zrobić. Słuchajcie, krem jest gotowy, moim zdaniem, ma idealną konsystencję. Zresztą zaraz sprawdzimy, rozsmarowując na waflach. Ja odstawię sobie również śmietankę i bierzemy się do pracy. Wafle, bo myślę, że warto wspomnieć tutaj kilka słów na temat również wafli. Wafle mają generalnie dwie strony. Być może to banalne, ale akurat dla mnie ważne. Z jednej strony ta kratka jest taka dosyć głęboka, z drugiej strony zawsze te kratki są takie wypłaszczone. Ja te wszystkie swoje masy zawsze wkładam w tą stronę taką bardziej wypukłą, żeby po prostu więcej tego kremu nam się zmieściło. Co potrzebujemy w tej chwili? Potrzebujemy kawałka papieru, takiego do pieczenia, żeby położyć go sobie na blacie. I na tym oto kawałku papieru układamy pierwszy wafel, właśnie tą taką gęstszą, grubszą kratką do góry i zaczynamy smarowanie. Ten krem, który tutaj przygotowałam, on powinien wystarczyć mniej więcej na 4 przełożenia. Kajmak, który tutaj widzicie, to jest taki kajmak gotowy z puszki. Ja bardzo się cieszę, że my mamy te kajmaki teraz gotowe i że takiej Puszki mleka nie trzeba gotować 2 godzin, a tak się, moi drodzy, kiedyś robiło. Powinien wystarczyć na 3 przełożenia, plus mam tutaj powidła śliwkowe. Dla mnie Pischinger musi mieć w sobie coś kwaśnego. Uważam, że taki jest najlepszy. Oczywiście te wafelki każdy robi po swojemu. My zrobiliśmy krem na bazie żółtek. Jest też taki krem na bazie mleka w proszku. Można robić te kremy śmietankowe, kajmakowe z dodatkiem kawy. No to już tak naprawdę jak lubicie i jak chcecie. Ja jeszcze troszeczkę doleję tej śmietanki. To jest śmietanka 30%. Chodzi o to, żeby to Wam smakowało. Takie przełożone pischingery czymś kwaśnym, bo to mogą być powidła, to może być też konfitura malinowa, która doskonale pasuje do tego kremu. Wydaje mi się, że nie są tak częste jak te klasyki przekładane jednym rodzajem kremu, ale ja chciałam dzisiaj zaszaleć, więc mam nadzieję, że spodoba Wam się dzisiejsza nasza propozycja. Smarujemy pierwszą warstwę, podzielmy sobie ten krem tak mniej więcej w misce w głowie na 4 części. Przyda Wam się taki wygięty nóż, taka packa, która służy na ogół do smarowania kremem tortów. Zaraz zresztą zobaczycie dlaczego. Ja sobie nałożę pierwszą porcję kremu. To jest drobiazg, który kosztuje dosłownie kilka złotych, ale warto w niego zainwestować. Zobaczcie, jak fajnie się tym smaruje, jak to łatwo się rozsmarowuje po tym wafelku. Smarując te nasze wafle, zostawiajmy kawałek wolnego miejsca od rantu tego wafla, dlatego że potem, kiedy je przygnieciemy, a przypominam, że do tego służyły encyklopedie kiedyś w naszych domach, czyli te takie najgrubsze książki, które dbały o to, żeby te nasze andruty fajnie po prostu się ścisnęły i żeby w ogóle dały się pokroić, to ta masa po prostu może zacząć nam w pewnym momencie wypływać, a tego byśmy nie chcieli. Przekładamy drugim waflem i znowu zadbajmy o kolejność. Ja wybrałam te grubsze kratki do smarowania, czyli te głębsze, więc tymi drobniejszymi przykładam i przyciskam. Też oczywiście niezbyt mocno, no bo nie chcemy, żeby te wafle nam popękały. I biorę kajmak. Kajmak dzielimy sobie mniej więcej na trzy porcje, bo tyle będziemy potrzebować. Zobaczcie, on też jest taki fajny i mięciutki. Ja sobie przetrę teraz swój nóż. O, i zaczynam rozsmarowywać kajmak. Bardzo fajnie współpracuje, pięknie wchodzi w krateczki. Zaraz nałożymy trzecią warstwę i ta warstwa będzie teraz warstwą śliwkowych powideł, chociaż tak jak wspomniałam, wybierzcie taki dżem, czy taką konfiturę, czy też marmoladę, którą lubicie i która będzie miała taki lekko kwaskowy smak. Zobaczcie, kajmaku jest całkiem sporo. Przyłożę teraz trzeci wafel, znów kratką grubszą, czy też większą do góry. Znów lekko przycisnę, przetrę swój nożyk i może wylejemy, bo to jest dosyć rzadka, to są dosyć rzadkie powidła. Oczywiście nie za dużo, ale taką hojną porcję. Och, zostawmy tego miejsca trochę od brzegów, tak jak powiedziałam, bo o ile krem jest dosyć gęsty, o tyle powidła mogą nam tutaj gdzieś bokiem wyskoczyć. Wprawdzie to w niczym nie przeszkadza i można sobie troszeczkę podjadać, kiedy one będą gdzieś tam stały w kąciku i czekały na ściśnięcie, ale na pewno lepiej będą wyglądać tak, kiedy nic z nich nie będzie wyciekać i nie będzie podciekać pod spód, żeby za bardzo nam nie rozmiękły. Dobrze, kolejny wafel. Oczywiście, słuchajcie, te wszystkie wafle są w różnych rozmiarach. Te moje mają około, czy też dokładnie mają 28 na 28 centymetrów. I ja też sobie na ten wymiar wafla policzyłam te wszystkie ilości kajmaku i kremu. Natomiast jeżeli będziecie mieć inne wafle, okrągłe czy mniejsze, to tak naprawdę to, ile warstw ułożycie, nie zależy od żadnego przepisu, tylko i wyłącznie od tego, ile będziecie mieć składników do tych wafli. Moje będą dzisiaj bardzo wysokie, bardzo wysokie, no takie wyższe niż standardowe, ale ja przekładam je trzema rodzajami tutaj wypełnienia. Natomiast jeżeli przygotujecie na przykład tylko krem albo użyjecie tylko kajmaku, no to smarujecie dotąd, aż ten krem Wam się skończy. Ja teraz będę nakładać kolejną warstwę i na zmianę aż do wyczerpania właśnie składników kajmak, krem, kajmak, krem i na wierzchu położymy ostatnią warstwę i powiem Wam, co dalej. Moi drodzy, została ostatnia warstwa kremu do rozsmarowania. Zobaczcie, jaki nasz andrut jest wysoki i wyobraźcie sobie, jaki będzie pyszny. Natomiast na pewno, jeżeli ktoś z Was nigdy nie robił tego przepisu, a już właśnie dowiedziałam się, że nie wszyscy go znają, to już oczywiście tłumaczę i wyjaśniam, co dalej. Przykrywam ostatnim wafelkiem naszego pischingera. Leciutko dociskam. Potrzebuję drugiego kawałka papieru do pieczenia, którą to warstwę umieszczę tu. No i słuchajcie, teraz najbardziej dramatyczna część tego przepisu, czyli czekanie. Ja pamiętam, że jako dziecko to była po prostu katorga i mordęga. A to dlatego, że musimy teraz przycisnąć Nasz pyszny deser. Połóżcie na to deskę, połóżcie na to szeroką książkę. Pamiętajcie tylko o jednym, żeby ten blat, który będziecie podkładać na wafle, był takiej samej szerokości jak wafel albo trochę szerszy, dlatego że jak będzie z jednej strony wystawać na przykład deska, to on wam się wgniecie, a tu jakby wypchnie go do góry, czyli bez sensu. Tą deskę też należy obciążyć. Można postawić na przykład dwa takie garnki z wodą też, żeby było mniej więcej równo, albo jeden większy. Też, żeby nam się po prostu to nie wgniotło po jednej stronie. No i czeka nas tak mniej więcej, minimum to myślę, że jakieś 6-8 godzin. Tak naprawdę warto zrobić te andruty dzień wcześniej i schować je na przykład do lodówki, jeżeli mamy oczywiście tak dużo miejsca, żeby też taki duży deser tam schować. A jeżeli nie mamy miejsca, no to wystarczy odstawić to gdzieś w chłodniejszy kącik i zaczekać. Ale ja mam dla was niespodziankę. Zaczekajcie chwilkę. Uwaga, uwaga, obiecałam i bardzo proszę. To jest pischinger, który zrobiłam mniej więcej 12 godzin temu, czyli on powinien być już dobry. Ja może zdejmę, przestawię ten nasz, który potrzebuje odrobiny naszego czasu, ale nie uwagi, nie podjadamy. Niech on sobie spokojnie tutaj dojrzewa, a tego pokroimy. Najlepszy nóż do pokrojenia takiego oto wafla będzie ostry z ząbkami. Natomiast zastanawiacie się, co to jest na wierzchu. No miało być w takim bardziej luksusowym wydaniu, więc rozpuściłam tabliczkę czekolady z odrobiną masła i posypałam wierzch płatkami migdałowymi. Te płatki można również uprażyć, to mogą być mielone orzeszki, skórka pomarańczowa. Pamiętajcie też, że pomiędzy warstwy tego pischingera można włożyć również bakalię, czyli pociętą skórkę pomarańczową, rodzynki, orzechy, figi, ale w takich małych kawałeczkach. I to również jak się ściśnie, będzie wtedy jeszcze bardziej w takim fajnym wydaniu, no bo będziecie mieć po prostu trochę bakali. To co, kroimy? Myślę, że nóż z piłką najlepszy. Ja muszę się dobrać bardziej do środka. Te wafelki będziemy odkładać. Zaraz może sięgniemy sobie po jakiś talerzyk i zaraz wam pokażę, jak to pięknie wygląda. Może odwróćmy go też w tą stronę, żeby było widać, że nie oszukuję i że on faktycznie wypełniony jest smakowitościami różnymi. Czyli tymi warstwami. No on mocno się, słuchajcie, ścisnął i trzeba troszeczkę siły, żeby go uciąć. Zobaczcie, jaki piękny kawałek. Spróbujemy ukroić jeszcze jeden. Naprawdę potrzeba ostrego noża, żeby z nim nie walczyć. Mam wrażenie, że moja mama robiła to troszeczkę sprawniej niż ja to robię.
Chyba że macie jakieś swoje sprawdzone sposoby na pokrojenie takiego wafla. On jest też dosyć wysoki. Te wafelki, które są troszeczkę niższe od tego mojego, oczywiście, że tnie się dużo łatwiej. Ja jeszcze przekroję go na niższe części, ale zobaczcie, jak on fajnie wygląda w środku. Może pokażę to bliżej do kamery. Wypełniony kremem, powidłami śliwkowymi i kajmakiem. Przekroję go jeszcze na mniejsze części. Ten kawałeczek tutaj odłożę. O, i takie małe porcyjki dla waszych gości, albo też oczywiście dla was. Fantastycznie się sprawdzą. Ja myślę, że ten mój pischinger mógłby jeszcze sobie postać troszeczkę na przykład w lodówce albo w zimnej temperaturze. Tak jak wam wspominałam, najlepiej zrobić go <laughs> dzień wcześniej. Ja już tak patrzę sobie tutaj łakomym wzrokiem na tego wafelka. Słuchajcie, tak jak powiedziałam wam na początku, to jest jedno z piękniejszych wspomnień mojego dzieciństwa. Ja myślę, że większość z nas zna te wafelki w różnych, różnistych <laughs> daniach. Aż mam ochotę go spróbować i zamlaskać pysznie. Słuchajcie, całe ręce w czekoladzie. Dokładnie tak wyglądało to 40 parę lat temu. Pyszne. Słodycz przełamana kwasowością powideł. Ja tak jak mówiłam, dla mnie musi być jakieś takie przełamanie tego słodkiego smaku. Pamiętajcie, że im dłużej on będzie ściśnięty, mówiłam jak dziecko w przedszkolu prawie, tym te warstwy będą bardziej zbite, on też będzie troszeczkę niższy i taki bardziej przegryziony. Ja nie wiem, czy właściwie nie lubię tych wafelków tak najbardziej po 2 dniach, kiedy one już są takie troszeczkę mięciutkie, ale to też jest kwestia gustu i upodobania. Dajcie znać, czy podoba wam się ten przepis, a ja zjadam swój wafelek do końca.